O, trochę za wysoko. Ja się nie spodziewałem, że się cofnie, szczerze. Gdzie do szafeczki zaglądasz, kawalerze? Jakiś kurwa dziwny perk do... A, jest obok szafy, dobra. Darkness Revealed. No chodź, chodź. Kurwa, myślałem, że go trafiłem. Dobra, no chuj, nie będę się z tym gościem ganiał tutaj, kurwa, dookoła tego kompoundu, to nie ma sensu. Gdzie oni, kurwa, są? Oj, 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 oj. No nie fajnie, nie fajnie. Nie mogę ich, kurwa, znaleźć, no. Uj. Przed ryjem poleciało. Też wiedzą, jak grać. Nie byle boby. Woo! Rzesz. A to już jest też kwestia tego, że MMR już jest inne na postaciach. Tak samo na Nurse, jak i na Huntresce. Już są ciężcy, ciężcy przeciwnicy w porównaniu do tego, co graliśmy zazwyczaj, nie? No. Latarkowicz jakiś zajebany w dupę. No niedobrze, niedobrze wam powiem, szczerze powiedziawszy, niedobrze. Chyba. Chyba.
Dobra, przegrałem mecz. Kurwa mać, naprawdę dzisiaj forma mutant, ale z downem niestety. Słabo mi idzie dzisiaj. Gram kurwa po wylewie. Dobrze grają. To nie zmienia faktu, że ja też trochę głupio tutaj gram, no ale... Szmato, kurwa mać, patrz, zawsze odbija w drugą stronę. Pierdolaj. Nie no, co oni ze mną robią? Co to za chłopy są? I zgubiłem go. Bez mydła zostałem to zgwałcony. Panea bardzo, bardzo mocna. Niestety. Ale też upocona jak sam dziewczyna tutaj. Stary, ja totalnie nie jestem w stanie nic na tego typa zrobić, nie? Nic, kurwa, nic. Kontruje mi każdym centymetrem. Co to za dzik jest? Ni chuj, nie potrafiłem nic na tego typa zrobić. Zostałem w 100% z***ny przez gościa. Bez szans. Najgorsze jest to, że ja teraz nawet nie jestem w stanie. Patrzcie, podniosę go i od razu mam latarkę na pysk, 2 sekundy i nie jestem w stanie nic z tym zrobić. A jednak nie. O kur... Chociaż ty. Ale tu jeszcze został jeden. To jest ten, co się tak bardzo... To jest ten, co tak kozaczył, nie? To ten drugi był. To ten? No dobra. No niestety, nawet on mi ucieknie. Ale reporta ma za toksyka. <laughs> Mieć O, ale mnie zruchał. Aż mnie dupa boli. A co? To było najbardziej toksyczne zachowanie, jakie można zrobić, cottage w tej grze zajebaj. Czyli kucanie na mordzie przy wychodzeniu, pisanie S. Quick take, która gra ma gorsze community, Liga czy DBD? Teraz Liga, definitywnie. W sensie kiedyś bym powiedział, że DBD, ale teraz wbrew pozorom nie ma aż tak dużo toksyków. Może teraz jak wchodzimy już na te wyższe tiery z powrotem, to już będą jakieś toksyki się trafiać, ale tak to...
Oj. Nie, ale serio. No niestety, przepraszam, że się tak trafia, że od jednego do drugiego idę, no ale kurwa. Tamtych nie widzę, tylko was widzę, miśki. Więc rucham, co mi daje. Teraz się gigabolki trafiły. W porównaniu do tamtych, patrzcie, jaka jest różnica rzeczywiście. Jaki graczy mi teraz dobrało, a jakich dobrało wcześniej, nie? Tamten jeden gościu, no to był nie... Jeden gościu im grę praktycznie zrobił. Tutaj, no to jakiś bolesławiec totalny. Nie, no nie będę chłopa 3 razy pod rząd wiszał, no. Też daj mu pożyć trochę. Gdzie jest reszta tych typów? O. No nie, no nie. To jest niebo a ziemia. Poziom tamtych typów, a poziom tych typów to jest niebo a ziemia, widzowie. Tutaj nie masz żadnych uników, ani nic. Tamten typ nie robił tak. Na milipiksel, na każdy najmniejszy piksel wiedział, jak ma obejść mnie. Na każdy najmniejszy piksel. A tu... Dobra, w lewo będziesz robił kiwki. Spoko. Oj. Patrzcie, jak ucieka. Gościu cały czas leci do przodu, nie? Nie próbuje stawać na palety czy coś, idzie tylko do na infinite loopę teraz? Nie. Po prostu. Ale dobra, ten już złapał trochę bardziej kąt. No ale still. Tej czwórki najlepszy. To nie zmienia faktu, że no niebo a ziemia.
Ale leć, pa! Strzała. I tam rób sobie, Krzysiu, rób, no. Ten Gable Stabler musi być przerażony w tym meczu, przysięgam. On już powinien 3 razy nie żyć. <laughs> Chłop już powinien 3 razy być w hasioku, nie? Nadal maca tego jednego gena pewnie. Jak ci idzie? <laughs> Ej, ej. No nie, nie, nie. Synek, uciekaj. Won, won, kurwa. Nie tutaj. No debil. W sensie mi się wydaje, że chłop myśli, że my teraz koledzy jesteśmy, czy coś. Nie, nie, nie. Po prostu traktuję cię jak upośledzone dziecko troszeczkę. O, widzisz? No, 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 dokładnie. Żeś poleżał chwilkę, uciekaj. Nie chcę cię kurwa zabijać. <laughs> Biedny chłoptaś, przysięgam, kurwa. Jest, jak mi jest szkoda tego gościa teraz. Oj, Boże, jaki przyjemny jest chwila relaksu, kurwa, po tym jak dostałem taki rozjazd. Cześć. Idę do Krzysia. Chodź, kurwa, Krzysztof. Wypuszczamy go, co? Niech se pobiega chłopak. Cały mecz przeleżał, to mu damy uciec. Chodź, pupilek tatusia. Wigluj. Uciekaj, uciekaj, maleńki. Leć. Masz swojego ulubionego bordulca? Lady Huntress raczej. A kiedyś Blighta nienawidziłem, no. Biedny Krzysiu, biedny Krzysiu.